Cześć moi mili, a to niespodzianka i uraczę Was jeszcze przed weekendem odcinkiem premier. Jak wiecie, bardzo lubię go nagrywać, ale spokojnie, bo w przyszłym tygodniu będzie kolejny, całkiem sporo premier i nowości mi się uzbierało, więc, więc będę miała Wam również o czym opowiadać w kolejnym nagraniu. Dzisiaj sporo rozmaitości, więc, więc Was gorąco zapraszam. Natomiast zanim zaczniemy, chcę Was równie mocno, gorąco i bardzo serdecznie zaprosić do plebiscytu GramPrix. Jak wiecie, wystartował i ponieważ głosujecie do ósmego marca, to może to jest dobry pomysł, aby sprawić mi, kobiecie, taki fajny prezent na Dzień Kobiet, czyli oddać swój głos, o ile oczywiście uważacie, że kanał On Table jest dla Was. Będzie mi bardzo miło z tego powodu i nie zapominajcie o tym, że również Board News w tym plebiscycie uczestniczy. Jak macie chwilkę i ochotę i jesteście zdecydowani, to tutaj poniżej znajdziecie linki. Natomiast teraz zapraszam Was bardzo serdecznie i bardzo gorąco do oglądania tego odcinka premier i już Was zapraszam na kolejny odcinek, który będzie tuż po weekendzie. Obiecałam, że powiem szerzej o Łące, czyli nowości od wydawnictwa Rebel, która będzie miała swoją premierę wiosną, a więc już niedługo. Mnogość barw, roślinek i zwierzątek, które poznacie czytając taki indeks kart. I tutaj poza zestawem kart macie też takie ciekawostki, jak na przykład jeż zachodni, typowy przedstawiciel gatunku, który ma na grzbiecie około pięciu tysięcy kolców. Wiedzieliście? Ja nie wiedziałam, ale taki aspekt edukacyjny jest również tutaj dołączony. Natomiast Was na pewno interesuje, jak to tutaj działa. No to zerknijcie na mój stół. Każdy z graczy rozpoczyna z kartą podłoża, czyli taką kartą, od której będziemy zaczynać budować swoją łąkę. Te karty są, dzielą się na dwa rodzaje, albo trawka i larwa, albo jakaś tam ściółka i robaczki, a więc dostajemy taką kartę podłoża na start. Każdy również zaczyna z żetonem drogi, za chwilę Wam wyjaśnię po co, i z takim zestawem w ulubionym kolorze pięciu płotków. Każdy gracz ma takie same akcje tutaj dostępne, czyli akcje z góry, które będziemy sobie dokładać tutaj do głównej planszy i te z dołu specjalne, które dołożymy do ogniska. Za chwilę Wam to pokażę i także taki zestaw żetonów. Na łączce, czyli głównej planszy, pojawią się karty, które pozwolą nam zbudować ową łąkę i wykładamy je sobie z podajników i z talii. Tutaj te strzałki wskażą, w jaki sposób, czyli w tym wypadku południe zapełnia nam te dwa, te dwa, te dwie kolumny. Natomiast kiedy przekroczymy połowę rozgrywki, to południe zamienia się na północ, więc ta talia północy dlatego tutaj sobie <laughs> czeka. I krótko mówiąc, tu znajdziemy karty, które zapewnią nam więcej punktów zwycięstwa i są troszkę trudniejsze do zdobycia. No to właśnie, powiem Wam jeszcze chwilkę o kartach, czyli karty podłoża, e, jakieś różne podłoża typu jakieś bagna, wzgórza, jakieś kamienie, tutaj jest trawka. Karty tak zwane obserwacji, czyli te karty z listkami, w listkach są zawsze punkty zwycięstwa i te karty zapewniają nam w tym wypadku dwa symbole i mają zawsze jakieś konkretne wymagania, a więc tutaj płotek domek, a także karty, takie poziome karty, które właśnie będziemy układać sobie nad żetonami dróg. One również zapewnią nam punkty zwycięstwa i też jakieś symbole i wymagania posiadają. Natomiast w jaki sposób my te karty będziemy zdobywać, aby zbudować przestrzeń łąki? Hmm, przy użyciu właśnie tych naszych strzałek czy też płotków, albo dokładając je w te ząbki na głównej planszy i pozyskując sobie karty, lub też, jeśli chcemy zrealizować akcję specjalną, do przestrzeni ogniska. Wy widzicie tutaj planszę ogniska dla dwójki graczy, po drugiej stronie jest dla rozgrywki solo. Tu mamy na trójkę graczy, no i oczywiście mamy również na czterech graczy te plansze. A zatem zaczynając, sprawdzam, jakie mam symbole. Trawka oraz larwa. No to która karta ma takie wymagania? Zobaczcie, tutaj jest motylek, który ma dokładnie takie wymagania, czyli larwa i trawka i zapewnia mi dwa punkty zwycięstwa. Jak go zdobyć? Mogę zdobyć go na przykład tak, dokładając sobie w tej kolumnie moją strzałeczkę, która pozwoli mi wziąć kartę pierwszą, czyli tą kartę z motylkiem. Idealnie, za, zabieram to miejsce. No i teraz, ponieważ spełniłam te wymagania, to tak naprawdę układam tę kartę zakrywając symbol larwy, zyskuję sobie symbol motylka, z którego będę za chwilę być może mogła skorzystać i dwa punkty zwycięstwa. Oczywiście w to miejsce tutaj od razu pojawia się <laughs> uuu, pajączysko, nie lubię pająków. Nowa karta z nowymi <laughs> punktami zwycięstwa, jakimiś kolejnymi symbolami. Natomiast wracając jakby do przestrzeni gracza, jeśli chodzi o karty podłoża, których symboli nigdy nie zasłaniamy, ale czasem są one wymagane, możemy ich mieć do dziesięciu, a więc będziemy sobie tutaj tę przestrzeń rozbudowywać. I zobaczcie, tutaj na przykład ta karta zapewniająca nam tylko jeden punkt zwycięstwa, ale wymagająca trawki, którą ja mam, i wzgórzy. Tutaj mamy wzgórza, więc warto tę kartę wzgórz pozyskać. Jak ją mogę pozyskać? Mogę ją na przykład pozyskać w ten sposób, że dokładam sobie do, do tego rzędu kartę, strzałeczkę, która pozwoli mi zabrać czwartą kartę, czyli tę, i mogę ją w ramach, w ramach akcji od razu zagrać spośród kart, które mam na ręce. Jeśli natomiast chciałabym realizować akcje specjalne, czyli te akcje jakby z dołu, to już dokładam się do ogniska, do pustego obszaru. Ta zdolność specjalna pozwoli mi na przykład zajrzeć do któregoś stosu, do którejś talii, sprawdzić trzy karty i jedną kartę zostawić sobie na ręce, jeśli oczywiście tutaj żadne nie pasują. Zawsze wolne miejsca uzupełniamy sobie nowymi kartami. Gdyby była taka sytuacja, że wszystkie te ząbki, te miejsca <laughs> w łące i w, przy ognisku nam się jakby zapełnią, to zawsze możemy jakiś swój płotek czy też strzałeczkę położyć na wolnej ławeczce i po prostu zagrać na przestrzeń naszej, naszej łąki kartę z ręki. I tak naprawdę tury graczy trwają, dopóki nie skończą się nam te strzałki. I powiedzmy, że ja chcę tego pająka pozyskać, ponieważ jego wymaganie to jest, to jest motyl, którego ja posiadam, a więc mogę zagrywa, zagrać sobie tutaj moją strzałeczkę, pozwoli mi to wziąć drugą kartę, czyli to moje <laughs> pajączysko i analogicznie z zasadą zakrywam symbol motylka i zyskuje dodatkowe dwa punkty zwycięstwa. I jeszcze dwa słowa o kartach krajobrazu, które Wam chwilkę temu pokazałam. Czyli na przykład taka karta krajobrazu tak naprawdę wymaga tylko posiadania żetonu drogi, zyskuje dwa punkty zwycięstwa i taki symbol krajobrazu, który pewnie się za chwilę przyda. Tu uzupełniamy oczywiście to wolne miejsce. Żetony drogi zdobywamy sobie, słuchajcie, tą akcją specjalną, czyli musiałabym tą moją strzałkę, czy też ten płotek dołożyć do ogniska. Tak to wygląda, taka, taka układanka, takie pasjansowe tworzenie sobie kolejnych kolumn naszej łąki i gromadzenie punktów zwycięstwa. Jak Wam się podoba Łąka, to jest zdecydowanie gra dla graczy początkujących, dla kogoś, kto szuka szybkiego, barwnego filera. Dla jednego z moich współgraczy troszkę było za kolorowo, mówił, że już ma oczopląs w szukaniu tych symboli, ale mnie to nie przeszkadzało, więc, więc nowość od Rebela oferuje taką właśnie prościutką, szybką, przyjemną rozgrywkę. A teraz, moi drodzy, trochę ciekawostka i jednocześnie zaproszenie, bo o tej grze, czyli Wоrld of Tãks, na pewno nagram oddzielny materiał i pokażę Wam, jak tymi czołgami można się fajnie bawić, jak to działa na planszy. Ja muszę Wam zdradzić, że w World of Tãks grałam w wersji komputerowej, doskonale się bawiłam, więc zwyczajnie byłam ciekawa, jak zostało to przełożone na planszę i akurat w wypadku moich rozgrywek największe kłótnie były o wzgórza. Czy już mnie widać, czy muszę bardziej wyjechać, żeby strzelić, czy Ty mnie też widzisz, żeby strzelić? Natomiast to tylko jeden z, jedna z rzeczy. Zapraszam Was na materiał, bo pokażę Wam trochę więcej i samych czołgów i opowiem, jak to wszystko działa i absolutnie nie tylko dla panów, bo myślę, że dziewczyny też są w stanie się odnaleźć w tym przełożeniu gry komputerowej na planszę w takim właśnie wydaniu, a teraz po prostu zerknijcie sobie na szybko. Będzie to, mam nadzieję, dobra <laughs> zachęta. Z ostatnich nowości, jakie zaproponował nam Portal Games, słuchajcie, okraszone egzotyczną mitologią Majów Mezo Area Control na planszy i mniejsze i większe figurki, te mniejsze rozstawiamy jako nasze wojska, starając się zdobyć przewagę nad obszarami, a więc wiecie, prędzej czy później dochodzi do konfliktów, raczej prędzej. Natomiast te wielkie figurki to bóstwa, które żądają ofiar, a więc i na tym trzeba się koncentrować. Do mnie dotarła polska wersja Mezo i za chwilę trafia na mój stół. Niewykluczone, że jeszcze do tej gry wrócę i opowiem Wam o swoich wrażeniach. Na razie chwilkę odstawiam. A teraz, moi drodzy, mroczna karciana gra, w której karty są przezroczyste, a naszym zadaniem jest uśmiercić członków własnych rodzin i starać się utrudnić im życie, podczas gdy jednocześnie staramy się zadbać o to, aby członkowie rodzin naszych przeciwników byli jak najbardziej zdrowi i szczęśliwi. Tak to wygląda w Gloomie. Kto zna Glooma, wie, jak, jak się gra. Natomiast nie wiem, czy wiecie, że można sobie tę serię poszerzyć o dwa dodatki, czyli Ponure domostwa oraz Nieproszeni goście. I słuchajcie, tutaj znajdują się kolejne talie przezroczystych kart, a zasady tych dodatków poznacie w trzynaście sekund. Możecie włączyć odliczanie. Czytam.
Do gry dołącza przynajmniej jeden nieproszony gość. Wędruje on w trakcie gry między rodzinami, podążając za określonymi typami kart i liczy się jako członek rodziny, chyba nawet szybciej niż trzynaście sekund. Ale rzeczywiście mamy tutaj kolejną nową postać, która, no jeśli jest naszym członkiem rodziny, to będziemy starali się ją uśmiercić, a jak jest członkiem rodziny przeciwnika, no to tam się staramy zadbać o jej zdrowie i dobrą kondycję. Natomiast w przypadku tajemniczych, ponurych, przepraszam, domostw pojawiają się karty rezydencji oraz karty sekretów i te drugie na pierwsze, kiedy zagrywamy, to odpalają się nowe bonusy i nowe akcje i wszystko w tym mrocznym, ponurym stylu glumowskim, ale jest też coś nowego, coś dla fanów macek, szaleństwa, czyli Gloom Cthulhu. Działa to tak naprawdę tak samo, różne wydarzenia wprowadzają różne sytuacje, natomiast wciąż naszym zadaniem jest uśmiercać członków naszych rodzin i dbać o to, aby pozostale, członkowie pozostałych rodzin byli jak najbardziej zadowoleni i nie oszaleli, a więc dla fanów Lovecrafta to może właśnie ta wersja Glooma bardziej się spodoba. Tu i tutaj e, mamy tę samą zasadę, więc przezroczyste karty, które nakładamy na siebie i tam staramy się odpalać kolejne bonusy i gromadzić symbole, aby ostatecznie uśmiercić członków naszych rodzin. Bardzo to mrocznie i ponuro brzmi, natomiast e, ci z Was, którzy lubią takie klimaty, to pewnie Glooma w swojej kolekcji mają, a jak nie mają, to Cthulhu jest nowością. Moi drodzy, wprawdzie ta gra, czyli Zew Przygody, swoją premierę już miała jakiś czas temu, ale ponieważ ja nie miałam okazji Wam wcześniej ją pokazać i o niej chwilę opowiedzieć, to Was zapraszam teraz. Myślę, że może się ona spodobać graczom, którzy lubią tworzyć właśnie historię swoich postaci. Jeśli Wam na tym wątku fabularnym zależy, to jest tutaj taka możliwość. Natomiast co jeszcze robimy w tej grze? Zapraszam Was na mój stół, a ja Wam pokrótce to opowiem. Rozkładamy sobie karty opowieści, bo będziemy tworzyć te opowieści. Jak widzicie, występują one w trzech poziomach. Na początek rozkładamy sobie i odsłaniamy karty z poziomu pierwszego. Każdy z graczy dobiera sobie swoją planszetkę i na starcie dostaje po dwie karty. Karty pochodzenia, karty motywacji i karty przeznaczenia. I spośród tych dwóch kart wybiera sobie jedną. Powiedzmy, że będę żebraczką. W wypadku pierwszej karty kładziemy ją odsłoniętą na naszej planszy, która poprzysięgła zemstę, również karta odkryta. Natomiast o, oczywiście każdy gracz wybiera sobie kartę ze swojego przeznaczenia, chce być rycerzem światłości, ale tę kartę kładzie już zakrytą. Sam wie, co tam jest, natomiast inni gracze tego nie wiedzą. Na planszetce znajdują się takie informacje, jak chociażby taki nasz tor światłości, słońca oraz mroku, ciemności, w zależności w którą stronę będziemy podążać, jeśli chodzi o naszą przygodę i opowieść. Tutaj kładziemy sobie na razie na początku na tym neutralnym polu znacznik ze słoneczkiem i na dole mamy wyjaśnienie znaczenia run, którymi będziemy rzucać, w zależności jakie symbole uzyskamy, realizując karty opowieści, które pobieramy i będziemy dokładać do naszej planszy i za chwilę Wam pokażę jak. Rozpoczynając, każdy z graczy otrzymuje jeszcze trzy znaczniki doświadczenia, a także dobiera sobie jedną kartę z talii bohatera. Mamy tu jeszcze talię antybohatera, gdybyśmy zeszli na tę stronę mroku. Tutaj znajdują się po prostu akcje zdolności, które będziemy mogli w trakcie rozgrywki zagrywać. W trakcie rozgrywki gracze będą więc pozyskiwać kolejne karty opowieści i dokładać sobie do swoich planszetek, w ten sposób jakby budując całą historię i opowieść o swojej postaci. I albo będą te karty, to karty, które zapewnią nam jakieś jednorazowe akcje, które pozyskamy. Tutaj na przykład mamy sojusznika, tu karta pozwoli nam przesunąć się na torze dobra, a więc już jakąś stronę wybieramy, albo będziemy musieli sprostać wyzwaniom, tak jak w wypadku tych dwóch kart. Ja wybieram sobie leśną gęstwinę, aby Wam pokazać, ponieważ wymagania, w, w ramach wymagań ten kart, tej karty jest symbol, który ja na swojej karcie pochodzenia posiadam, a więc będzie mi łatwiej podczas rzutu runami. Poziom trudności to trzy, a więc muszę wyrzucić przynajmniej jakby trzy punkty na runach, aby sprostać temu wyzwaniu. No i wybieram sobie wyzwanie Ucieknij prześladowcom, ponieważ posiada właśnie ten, ten symbol. I teraz co robię? Dobieram sobie podstawowe runy, które jakby zawsze mam, ale ponieważ mam ten symbol, który jest tutaj wymagany, czyli szary, mogę sobie dobrać jeszcze szarą runę do swojej puli. Mam zatem cztery runy w swojej puli. Mogłabym wydać do trzech swoich znaczników doświadczenia, aby do puli dodać sobie runy, ale już wtedy dokładam tylko mroczne. I on, to powoduje, że jeśli wyrzucę taki symbol księżyca, to będę musiała się obniżyć na tym torze, czyli skłaniam się jednak ku mrokowi, co powoduje, że też będę mogła dobierać sobie tylko karty, w którymś momencie karty antybohaterów. Oczywiście punkty się nadal liczą, natomiast raczej wtedy obieram ten kierunek zła, czy też mroku. Pozostańmy więc przy tych czterech runach, którymi po prostu rzucam i sprawdzam wyniki. To, jakie znaczenie mają poszczególne znaki na runach, jest opisane tutaj na dole planszy, więc łatwo jest to odczytać. I krótko mówiąc, symbol, jakby pusta ścianka oznacza pudło, natomiast tutaj zliczam punkty. W tym wypadku mam symbol, który pozwoli, pozwoli mi dodać jeden punkcik, tutaj mam dwa, dwa punkciki i jeszcze mam symbol dwóch trójkątów, czyli mogę dobrać kartę bohatera albo antybohatera w zależności od tego, którą wybieram. Powiedzmy, że wybiorę sobie bohatera, a więc jakąś tam zdolność mam, z której mogę skorzystać. Czy spełniłam wymaganie? Oczywiście, że tak, bo tutaj poziom trudności wynosił trzy. I ponieważ realizowałam górną część wyzwania, jeśli chodzi o tę kartę, dokładam ją sobie od góry. Tym samym zyskałam kolejny symbol, który pozwoli mi dobrać kolejne runy podczas następnych rzutów na wyzwania.
Puste miejsce oczywiście uzupełniamy nową kartą opowieści. Natomiast zobaczcie, jeśli któryś z graczy zgromadzi pod swoją kartą, w tym wypadku pochodzenia, trzy karty, niezależnie czy dokładać je będzie z góry, czy z dołu, w zależności od tego, jaką stronę, w którym kierunku pójdzie, odsłaniamy automatycznie kolejny poziom, w tym wypadku będzie to drugi poziom, czyli ujawniają się karty z tego poziomu i ten gracz, który zgromadził tutaj trzy karty, już może sprostać nieco trudniejszym wyzwaniom i pozyskiwać kolejne symbole, dokładając do karty motywacji. I analogicznie, jeśli pod kartą motywacji mamy trzy karty, odsłaniamy sobie trzeci poziom naszej opowieści. Słuchajcie, tutaj już nie ma żartów, bo tutaj już są potężne smoczyska, jak widzicie, i wyzwania, które mają na przykład siódmy, szósty czy ósmy poziom trudności, a więc gromadzenie sobie tych poszczególnych symbolów, dobieranie kolejnych run i manipulowanie tym będzie miało bardzo duże znaczenie. I na koniec odsłaniamy sobie, gromadząc tutaj pod tą kartą naszego przeznaczenia, odsłaniamy karty i podliczamy punkty zwycięstwa. Gracze zdobywają je za zrealizowanie wymagania ze swojej karty przeznaczenia. Przypomnę, że cały czas mamy dostęp do tej karty, tylko inni gracze jej nie widzą. Podliczamy również punkty z tych wszystkich wsuniętych kart. Sprawdzamy poziom na torze moralności. Tu też podliczamy sobie punkty za każdy znacznik doświadczenia po punkcie, za każdą zagraną kartę bohatera czy też antybohatera. Także zyskujemy punkty i widzicie, tutaj są jeszcze takie inne symbole, jak na przykład te maski. Także możemy pozyskać punkty zwycięstwa w zależności, czy uda nam się zgromadzić dwa, trzy i więcej takich symboli. I właściwie na tym nie koniec, bo w tym momencie możecie zacząć właśnie tworzyć, budować sobie Waszą opowieść, jak to w moim wypadku żebraczka, która poprzysięgła zemstę, stała się rycerzem światłości, czy też jakakolwiek inna historia. Jeśli oczywiście lubicie takie, takie układanki z symbolami, rzutami, runami, więc trochę szczęścia podszyte właśnie jakimś wątkiem fabularnym, to myślę, że Zew Przygody może Wam się spodobać. Jeśli chodzi o tę grę, czyli Ostium, to tak naprawdę już mogliście zobaczyć pojedynek twórców w rozgrywce, którą kilka miesięcy temu zamieściłam. Tutaj poniżej znajdziecie link dla tych, którzy nie widzieli, zerknijcie sobie koniecznie, jak też chłopaki próbowali zniszczyć nawzajem swoje bramy, wystawiając kolejne kreatury na polu bitwy, przesuwając nimi i tworząc fuzję mocy. Wtedy co prawda było to kanałowanie, ale na szczęście mamy Was, widzów, i wymyśliliście nową, bardzo wdzięczną nazwę, nazwę, a więc Fuzja Mocy. W tej grze będziemy właśnie wydawać kryształy i manipulować tutaj swoimi kreaturami, wystawiać je, przesuwać, aby zaatakować i zniszczyć bramy przeciwnika, ale już wtedy chłopaki zapowiadali, że pracują nad wariantem trzyosobowym i też w tej wersji najnowszej Ostium się on znajdzie. A wiecie, co jeszcze się znajdzie?
Dostaniecie również koszulki, bo to gra karciana. Karty są cały czas w użyciu, więc warto je sobie zabezpieczyć. Co prawda nie zabezpieczy to przed zniszczeniem takiej kreatury przez kreaturę przeciwnika, ale zawsze to coś daje. Tak właśnie wygląda Ostium i już niebawem premiera tej gry, a ja Wam tak przedpremierowo trochę ją pokazuję. Moi drodzy, dobrze wiecie, że ja lubię E O S End, zresztą Wy również, bo Wasze zainteresowanie patrząc na grę miesiąca rośnie, jeśli chodzi o grę. No i co teraz? Wjechało Legacy, czyli gra, którą tak naprawdę trochę musimy popsuć, tak? Ponaklejać różne rzeczy, ale całe szczęście. Później z tych zdolności magów bram będziemy mogli korzystać w rozgrywkach w inne części tejże serii. A więc w moim wypadku E O S End Legacy jeszcze chwilę czeka, po to wielkie pudło dopiero sięgnę i sprawdzę, jak to, jak to wygląda. Natomiast zapowiada się bardzo smakowicie, więc na razie odstawiam, ale niebawem wracam. A jak jest u Was? No i słuchajcie, kolejne spore pudło, które w moim wypadku z braku czasu czeka na rozprawienie się z wirusem. Jeszcze nie zagrałam. Pandemic Legacy Sezon zero, czyli nowość, która już zniknęła z magazynów Rebela, więc wykurzył Rebel wirusa. Natomiast jak najbardziej jeszcze możecie kupić sobie Pandemika w sklepach z planszówkami. A chronologicznie to tak trochę śmiesznie z tymi pandemikami, bo najpierw pojawił się Pandemic Sezon, Pandemic Legacy sezon pierwszy, który swoją drogą jest notowany bardzo, bardzo wysoko, na drugim miejscu, tuż za Gloomhaven w rankingu Board Game Geek. Później pojawił się Pandemic Legacy sezon drugi, a teraz dopiero mamy sezon zero i on akurat w rankingach jest nisko, no bo to jest nowość tak naprawdę z poprzedniego roku. Natomiast niezmiennie z wirusami mamy do czynienia. I jakby Wam mało było pandemii, no to, <laughs> no to jak najbardziej. W sumie nie dziwię się, że z magazynów Rebela Pandemic zniknął po prostu w tempie zastraszającym, w tempie, w tempie błyskawicy. Ja z pewnością po niego sięgnę, ale jeszcze chwilę musi poczekać. Jak wiecie, w premierach mówię nie tylko o planszówkach i trochę w ramach urozmaicenia chcę Wam pokazać takie figurki do samodzielnego poskładania od polskiego producenta. Nazywa się Rotten Factory. Miał swojego Kickstartera i tam można było nabyć takie właśnie różne stwory, które nie tylko poskładać, ale i oczywiście pomalować możecie. I te będą do wygrania dla moich patronów, bo ja mam takich zapalonych malarzy, <laughs> którzy wykorzystują a to do jakichś bitewnych gier, a to do er pe gów, albo, albo wkładają sobie czasami w jakieś planszówki, gdzie, gdzie jest stand czy żeton właśnie taką figureczkę. No to zerknijcie sobie, jak wyglądają, tak dla urozmaicenia odcinka. To tyle z mojej strony na dzisiaj. Już Was teraz zapraszam na kolejny odcinek premier, a w nim też sporo nowości i rozmaitych gier, które Wam chcę pokazać. Zachęcam do głosowania w plebiscycie GramPrix, jeśli swoje głosy zechcecie oddać na kanał OnTable oraz Board News, tym bardziej świetnie, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że Wasz dzień dzisiaj będzie przyjemny, przesycony planszówkami, jeśli się do tego w jakiś sposób przyczyniłam. Tym lepiej. Widzimy się w niedzielę. Do zobaczenia. Cześć.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come?